Cześć, Polaki! Jadę do sklepu. Dzisiaj jest bardzo gorąco mi, ale chciałam zrobić video, na jakie jedzenie na święta się je w Australii. To trochę poopowiadam i wtedy pokażę w sklepie, co tam jest. Tak to w Australii tradycja jest jak w Anglii. To 25 jest najważniejsze i ludzie mają te ogromne taki lunch i wszyscy jedzą, co tak tradycyjnie w Anglii się jadło, i ryby i owoce z morza, takie rzeczy. To mamy te ogromne szynki, hams. Hams. Dużo takich ciepłe mięsa. To wszystko, co jest w Anglii popularne i wtedy nasze rzeczy, co tutaj jemy też, to są, oh, już zapomniałam, jak prawns są. Owoce wszystkie z morza i ryby na zimno. Dużo, bardzo dużo ludzie to jedzą. Mamy takie wielkie markety. Co w nocy jest kolejki, duże kolejki. I czekają, żeby te wszystkie ryby kupić, bo u nas bardzo są pyszne te wszystkie ryby. To na 24 dzień to tutaj jest ogólnie normalna praca. Dzień, niektóre biury się zamykają, ale wszystkie sklepy są otwarte. I nikt specjalnie nic nie robi. Jak ludzie chcą, to te, co uważają, że chcą iść, to niektórzy ludzie chodzą do kościoła, niektórzy ludzie idą na światło patrzeć, świąteczne światła. Tam może jest jakieś zajęcie, a niektórzy ludzie jeszcze w pracy są. To nie ma w ogóle za dużo tej religii w Australii. No pewnie są ludzie, co To obchodzą, ale tak, ogólnie to nie można powiedzieć, że Australia jest bardzo, że Australijczyki się opiekują religią, bo jest dużo nas w Australii od innych państw. To wszyscy przywożą swoje religie i tradycje, to nie można powiedzieć, że tylko jest jedna religia, może więcej jak w Polsce, że dużo jest katolicy. Tutaj tak wcale nie. Może w Polsce ta jest bardzo dziwne, bo jest taka tradycja, wszyscy są przyzwyczajeni, że do kościoła się idzie i tak wszystko. A tutaj wcale nie, <laughs> wcale nie. I w ogóle tutaj prezenty Australijczyki, wszyscy otwierają na 25 dzień święta i jak chcesz, to możesz otworzyć wcześniej. Tak, ale tak ogólnie wszystkie dzieci tutaj i w bajkach to wszystko otwieram 25, bo tak w Anglii też jest. Tak i pracy, biura, banki, to wszystko zamykane są na 25 i 26 dzień, bo tutaj 26 dzień nazywa się Boxing Day. To nie jest religii taki dzień. To jest dzień, który ludzie odpoczywają, ludzie odwiedzają kogoś, chodzą na piknik, na beach, do plaży i jest duża przecenia w sklepach, to już sklepy się otwierają 26 dzień i jest pełno ludzi, co tam idzie, ale ja nie chodzę na to shopping, bo nie można się ruszać, to nie można, to wcale mi się nie chce na takie rzeczy chodzić.
We wszystkich sklepach jest duże wybory. Te indyki i szynki, i kurę, duże i małe. Widać, jedna, już zaraz pokażę, będzie około 100 dolarów, ale ta duża waga ta. I niektóre mają inne smaki. I też wszyscy jedzą mięso na święta. I tutaj zaraz pokażę, że nawet są chipsy tego smaku. Ale nie wiem, kto to je.
I tak stół wygląda tu w Australii na święta. Będzie pieczone kura, czy indyk, czy szynki, jakieś sosy do tego i dużo owoce z morza, ostrygi, tam sałatka jakaś z krewetkami. I taki zimny deser jest bardzo też popularny, jest też od Anglii, to wszyscy sobie robią, co lubią, to można owoce, krem, budyń, lody, ciastka. I tutaj w końcu pokazuję, co jest najważniejsze tutaj, rzeczy do plaży. Dziękuję wszystkim, co oglądałyście.